Let's go, idziemy zobaczyć, bo dalej tak murzawi trochę. Ale idziemy, bo w nocy tak lało, że widać po domach. I dalej tu leje, jest tak mokro. O, tak mokro, że dalej pada. Nie, nie zalało go. Trochę tutaj doszło. Zobaczcie, o tutaj nawet przebarwienie jest. Ale tutaj gdzie Neptun zakręciło. Szczerze wam powiem, nie wiem, czy ta woda to jest od wilgoci, czy na serio na niego padało. Tak. Nie wiem tak szczerze, słuchajcie, bo ono jest wilgotne. Czuję na nim taką wilgoć. Nie wiem, czy to napadało na niego, czy co. Hmm. No nie widać, żeby na niego padało. Więc go rozbierzemy, zobaczymy, czy jakieś oznaki w środku jeszcze na niego padało, więc... <clears throat> Tak, przekręcamy go i rozkręcamy. O. Dobra. Zrobię cięcie, zanim to rozkręcę, bo wam nie będę przedłużał. No po cięciu jest sobie rozkręcimy, zobaczmy, co tam jest, tak jak widać. Nie wiem, gdzie to sobie postawić. O. O. Ja sobie postawiłem, że kable się nie porywają. Jak widać kineskop, no tu się o zjechało. Hmm. No, nie widać po nim, żeby gdzieś tam coś padało w środku. Kineskop tak samo w środku. No. Chyba jest nawet good, wiecie? Nie padało na niego, tylko że wiecie, jak pada, to ten wiatr na nie dmucha, dmucha. Jeszcze zobaczcie, tak składaka wam pokażę, jak ładnie ja go pomalowałem. On był czerwony. Teraz jakoś ładniejszy jest. No, więc jak to wygląda? No. Heh, jest chyba dobrze. Chyba. Chyba dobrze, ale skręcamy chyba. Zrobię cięcie, zanim skręcimy. To jest największy mój short. Zaraz skręcę i wam omówimy. Dobra, złożone i tak to wygląda. Postawiłem sobie na niego na tym fotelu takim, <clears throat> takim zwykłym. Jeszcze, uu, jeszcze pada. No więc jak to Neptun wygląda? Nieźle.